Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Beata i witam Was ponownie na moim kanale. E, moi drodzy, słuchajcie, mam dla Was em, taką bardzo ciekawą informację, ponieważ dzisiaj zaplanowałam cały dzień dla mojego męża. E, my ostatnio mieliśmy, no, trochę nieprzyjemności. Mm, jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, którym opowiadam Wam, jak zostaliśmy oszukani na osiem tysięcy złotych, to podlinkuję Wam i zapraszam Was serdecznie ku przestrodze. Em, I jak już nas trochę znacie, jakby ja i mój mąż <laughs> mamy różne osobowości, ale też w inny sposób podchodzimy do stresu. To znaczy ja raczej, wiecie, wyładowuję po prostu stres, pokrzyczę sobie trochę i po pięciu minutach mi przechodzi. Natomiast mój mąż jest taką osobą, która gdzieś tam w sobie kumuluje takie nieprzyjemne momenty i widziałam, że od kilku dni chodzi, wiecie, taki przybity, e, nie miał nastroju, mm, nic mu się nie chciało, więc postanowiłam, że sprawię mu dzisiaj taką dużą przyjemność i zaplanowałam nam cały dzień właśnie pod niego. Em, I co więcej, oprócz tego, że zaplanowałam ten dzień, to jeszcze, słuchajcie, przygotowałam jak prawdziwy grafik, em, takie zaproszenie na special day dla mojego męża, które zaraz mu wręczę. Mój mąż właśnie jakby obudziłam go dość niedawno. E, jeszcze przypomnę Wam, że jest sobota, więc, e, musiałam go zwlekać z łóżka, ale obudziłam go dość niedawno, kazałam mu się szybko wyszykować. E, nic jeszcze nie wie, także zaraz mu pokażę, co tutaj, co dla niego przygotowałam, także zobaczymy, jaka jest jego reakcja. Jeszcze żebyście wiedzieli, to pokażę Wam, <laughs> co takiego dokładnie mu przygotowałam. Otóż wiecie, wydrukowałam sobie taką mm, karteczkę, na której napisałam, że to jest, e, Special Day for, e, the Best Husband, czyli dla mojego męża. E, na jedenastą zaprosiłam go na śniadanie do Simit House'u. E, Simit House to jest taka restauracja, w której naprawdę zjecie prawdziwe tureckie śniadanie. E, zjecie tam menemen, zjecie tam borka, zjecie tam simit, naprawdę jest tam genialnie. E, chyba kiedyś Wam w ogóle pokazywałam, jak ta restauracja wygląda, bo tam byliśmy na pewno. Mm, natomiast mm, my tam zazwyczaj chodzimy, wiecie, w takiej porze, powiedziałabym, przekąskowej, natomiast nigdy nie byliśmy tam na takim pełnym, prawdziwym tureckim śniadaniu, także, e, on zawsze chciał tam pójść, myślę, że się bardzo ucieszy. Na piętnastą zarezerwowałam nam masaż, też w miejscu, które bardzo, bardzo lubimy. Ciężko jest tam zawsze z terminami, dlatego niestety mamy lokalizację poza Warszawą, ale nie jest to żaden, żaden problem dla nas, po prostu po śniadanku sobie się przetransportujemy. Na osiemnastą, e, zaprosiłam go na kolację również do tureckiej restauracji. To, em, powiem Wam szczerze, że trochę się wahałam między restauracją, która nazywa się Anatolia, a Sofra, więc mm, postanowiłam na tą Anatolię, bo tam jeszcze nigdy nie byliśmy. W Sofrze już kiedyś, e, byliśmy razem. Natomiast jeżeli jesteście w Warszawie albo jesteście z okolic, to są dwie naprawdę fenomenalne tureckie restauracje, że wiecie, nie jest to kebab bar, tylko są naprawdę świetne, e, jakościowe, no piękne, piękne restauracje, także, e, mam nadzieję, że mu się spodoba. A na dwudziestą trzydzieści zarezerwowałam nam kino, idziemy na seans dla dwóch osób, także tak wygląda moja niespodzianka. A ponieważ mąż już jest wyszykowany, idę mu wręczyć tą niespodziankę i zobaczymy, czy się ucieszy.
Mężu!
Tak.
Czy ty wiesz, co dzisiaj robimy?
Nie wiem właśnie.
Mam coś dla ciebie.
Co jest?
Prezencik.
Pa pa papier?
Papier, tak. Ale jest to zaproszenie na special day. Przygotowałam dla ciebie.
To jest dla mnie?
To jest wszystko dla ciebie, tak. Przygotowałam ci pełen dzień pełen atrakcji, żeby ci poprawić humor.
Ja.
Idziemy na śniadanko do tureckiej restauracji.
To jest for the husband. Wszystko dla mnie?
Wszystko jest tutaj dla ciebie, tak.
O.
I już ci powiem, co będziemy robić. Idziemy na prawdziwe tureckie śniadanko, potem jedziemy na masaż dla dwóch osób do Tao Tao, a lubimy Tao Tao. Później idziemy na kolację do tureckiej restauracji, a następnie idziemy do kina.
I drukować jeszcze to?
Tak, i to wszystko <laughs> wydrukowałam.
A, dziękuję. Wow.
Jesteś zaskoczony?
No tak wygląda tak jak, wiesz, hotel, profesjonalny.
Profesor. <laughs> No widzisz.
No dziękuję. Ale razem, nie? Nie tylko ja.
Oczywiście, że razem. Co to za pytanie?
No.
Żona też musi mieć jakąś przyjemność z tego dnia.
No tak, ale super. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, jak to w prawdziwym związku z mężem Turkiem, nie da się niektórych rzeczy zaplanować pod konkretną godzinę, więc na mojej rozpisce na specjalny dzień dla męża mieliśmy rozpisane śniadanie na godzinę jedenastą. Jest dwunasta trzydzieści i my dopiero wyjechaliśmy z domu. Także no niestety musimy dzisiaj ominąć turecką restaurację, bo, no bo po prostu nie zdążymy. Jedziemy od razu do tej miejscowości, do Konstancina pod, pod Warszawą, e, gdzie będziemy mieli masaż i tam też udamy się na, na śniadanie. Tam jest jedno miejsce, które znamy, <laughs> które lubimy, ale po prostu jednak się okazało, że zebranie się wraz z moim małżonkiem wcześniej jest niemożliwe.
Jedzenie to jedzenie.
<laughs> Jedzenie to jedzenie, tak. Bo wy w Turcji nie macie czasu, nie? Tam nie ma, nikt nie...
Nie ma.
Nie ma czasu, dokładnie.
No kiedy budzisz się, kiedy masz humor i już nie.
To robisz, tak, dokładnie, więc no tutaj się jakby rozmijamy trochę z mężem, ja jestem raczej ta przykładna co do godziny, taki niemiecki porządek, a tutaj mąż, wiecie, no jaki, jaki czas, jaka godzina. No ale okazało się, że niestety mam masaż, już mamy, wiecie, jakby zarezerwowany na konkretną godzinę, więc nie możemy tego przesunąć. W związku z tym musimy się dostosować do naszych planów. Mam nadzieję, że chociaż kolacja nam się <laughs> uda w tureckiej restauracji. No i kino też już jest kupione, więc musimy się na nie udać również. No.
Na pewno kino będzie.
Na pewno kino <laughs> będzie, dokładnie.
Masaż też.
Masaż też, no. Także jedziemy.
Słuchajcie, nie trafiliśmy do tureckiej restauracji, ale zobaczcie, co mąż sobie znalazł. Sadzone jajka po turecku. Także chyba jesteś szczęśliwy, co? Twój wybór. <laughs> Trochę będzie jednak turecko. Fantastycznie. Słuchajcie, chyba jesteśmy bardzo głodni, bo zamówiliśmy trzy zestawy śniadaniowe. Jedno na słodko, mąż sobie wziął jajka po turecku, ja sobie wzięłam kanapkę, także...
Nie, to jest part of Turkish restaurant. Pierwszy jest solony i potem coś słodkie.
A, to prawda, czyli kontynuujemy tureckie. No dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo się cieszę, jestem bardzo głodna.
Mm, dziękuję.
Proszę bardzo. To jeszcze nic, jeszcze lepsza atrakcja przed nami dzisiaj.
Zobaczymy.
My już po śniadanku. Czy mężowi smakowało?
Bardzo.
Bardzo.
Lepiej niż turecki.
Lepiej niż tureckie. No miałeś trochę tureckie i trochę było słodkiego, ale tak, śniadanie było, słuchajcie, naprawdę pyszne.
No tak.
E, poradziliśmy sobie z trzema porcjami. I jeszcze mieliśmy tylko jeden soczek, także tak, my naprawdę dużo jemy.
I woda była limitowana.
<laughs> A, właśnie, to pani woda za darmo. Bardzo lubimy, jak są rzeczy za darmo, prawda? <laughs> Bardzo lubimy za darmo rzeczy. E, no, a teraz już idziemy na masaż, bo mamy jeszcze tylko pół godzinki, także już się zbieramy i jedziemy. Słuchajcie, dojechaliśmy na miejsce i chciałam tylko pokazać, jak tu jest w ogóle pięknie. Jesteśmy w Konstancinie Jeziornej. Tutaj za mną jest lasek, a tutaj z drugiej strony jest już e, nasz, e, jest taka willa, w której właśnie jest ten, e, ta, ten punkt masażu. E, idziemy na masaż balijski. E, jest też tutaj tajski, ale powiem wam, że naprawdę wygląda to przepięknie. Taka malutka, urocza mieścinka. Tutaj idę gonić męża, bo widzę, że się rozgląda.
Ładnie tu, co? O. No zobaczcie, naprawdę jest ślicznie. Są, wiecie, takie malutkie wille, bardzo stare, e, ale jest bardzo przyjemnie. Zobaczcie, tu jest w ogóle natury, tu jest las. Naprawdę jest tu...
Na pewno lato jest bardzo fajne.
Że co, let, w, le, w lecie tu jest fajnie?
No.
Tak, to prawda. Jezu, jaki ty jesteś wysoki, ja nie mogę tak ręki wysoko <laughs> podnosić. Dobra, idziemy na masaż. Twój drugi punkt niespodzianki na dzisiaj. Cieszysz się?
Super.
<laughs> Słuchajcie, moi drodzy, jest już trochę później. My skończyliśmy masaż. Jak się mężowi masaż podobał?
Bardzo.
Tak, byliśmy w ogóle...
Super było.
Super było. Byliśmy w miejscu, w którym pasują, jakby pracują masażystkami, są same panie Azjatki. I powiem wam, że to, jaką one robią robotę, to jest naprawdę... My mieliśmy akurat balijski masaż, no genialny. Ja akurat mam też trochę problemów z plecami ostatnio, przez, wiecie, pracę siedzącą. Powiem wam, że ona po prostu dokładnie wiedziała, gdzie mi tam, kurde, smarować i mm, te mięśnie naciskać i było to nawet momentami bolesne, ale wiem, że po prostu jutro obudzę się jak nowonarodzona. Mąż to w ogóle nie mógł się z tego łóżeczka zwlec, <laughs> tak było fajnie. Ym, więc tak, jesteśmy już po masażu, jedziemy teraz do trzeciego, trzeciej naszej atrakcji dnia dzisiejszego. A jest to kolacja i słuchaj, powiem, słuchajcie, powiem wam historię, bo jak pokazywałam wam dzisiaj, chcieliśmy pojechać do Anatolii, natomiast um, jakby mąż mądrze zapytał się mnie, hej, a rezerwowałaś tam stolik, bo wiesz, oni tam mają dużo ludzi zazwyczaj. No więc tam zadzwoniłam, okazało się, że w ogóle nie ma szans dzisiaj na, na rezerwację, więc e, skorzystaliśmy z mojej opcji zapasowej, którą jest sofra. E, my w tym miejscu byliśmy, ja byłam z mężem moim w tym miejscu raz i to było w ogóle jeszcze jak dopiero zaczynaliśmy się spotykać. To była nasza, słuchajcie, jedna z pierwszych randek. E, poszliśmy tam wtedy na śniadanie. E, bardzo nam e, się podobało, mąż już znał to miejsce, bo ty ze swoimi tureckimi znajomymi tam często chodziłeś, prawda?
Tak, tak.
Tak, więc to jest taka, no, mm, bliskowschodnia kuchnia, ale z naciskiem na, na turecką. Naprawdę pokażę wam to miejsce, bo jest po prostu genialne, jest wspaniałym miejscem na mapie Warszawy. Jeżeli jesteście w Warszawie i chcecie skosztować pysznego tureckiego jedzenia, to koniecznie się tam udajcie. Zresztą zaraz zobaczycie, jak, jak to wygląda. Na, do restauracji jedziemy na dziewiętnastą, a na dwudziestą pierwszą jedziemy do kina, także Nie mamy aż tak bardzo dużo czasu, natomiast wiecie, ominiemy sobie po prostu te reklamy w kinie e, i jak się pół godziny spóźnimy, to się nic nie stanie. No, także jedziemy.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
No, nasza pierwsza przystaweczka przyszła. Wzięliśmy sobie meze trio z tzatziki, baba ganuszem, muhamarą. Dostaliśmy wypiekany chlebek, bułeczkę, pitę. Widać cię, widać. No więc znów oczywiście zamówiliśmy za dużo jedzenia, jak to my, ale no dzisiaj celebrujemy męża, więc... No i najlepsza część, ja mam, słuchajcie, wegetariańską musakę, a mąż kotleciki.
Bałkański kotlet.
Bałkański kotlet. Smacznego! Moi drodzy, kolejny punkt wycieczki, jesteśmy już po kolacji. Kolacja była pyszna, co?
No, bardzo pyszne.
Tak, naprawdę mieliśmy fantastyczne jedzonko, jesteśmy pełni, a teraz e, dojechaliśmy do Blue City. Idziemy, tak, ostatni <laughs> przystanek na naszej dzisiejszej mapie przygód.
Last stop.
E, idziemy właśnie do kina. E, seans zaczyna się za dwadzieścia minut, więc jesteśmy troszeczkę wcześniej. Także myślę, że sobie jeszcze trochę pochodzimy, co? Żeby może spalić nasze jedzonko.
Tak.
E, no, także idziecie z nami do kina teraz. E... Słuchajcie, mało ekscytujące miejsce, ale chciałam wam coś pokazać. Trafiłam do łazienki. Jest to pojedyncza kabina. Normalnie, wiecie, kibelek, umywaleczka, ale odwracamy się. A z drugiej strony jest kibelek i umywaleczka dla małych dzieci, więc to jest takie urocze. Może sobie córeczka siusiać i mama w tym samym czasie. No po prostu rozwiązanie dwudziestego pierwszego wieku. Myślę, że wszyscy rodzice byliby zachwyceni takim rozwiązaniem w łazienkach. Patrzcie, mamy najlepsze siedzenia w całym kinie. Tylko nie śpij.
Witajcie, moi drodzy. Ja tak naprawdę odzywam się do Was już kolejnego dnia, żeby się z Wami pożegnać. Wczoraj byliśmy w kinie na filmie, który nazywał się Antyman i Osa. Kwantomania. Była to druga część tej serii. Powiem Wam, że był to film Marvela. Ja osobiście za filmami Marvela raczej nie przepadam. To znaczy filmy po prostu w tym gatunku nie są gdzieś tam w moim klimacie. Natomiast film, na którym wczoraj byliśmy, był po prostu rewelacyjny. Naprawdę, był super. Był bardzo śmieszny, trzymał w napięciu, więc jakby miał te wszystkie elementy, powiedziałabym, ciekawego filmu. Także bardzo Wam polecam, bo wiem, że on dopiero wszedł do kin, więc jeżeli jesteście fanami Marvela, albo nawet nie jesteście tak jak ja, to myślę, że, że film Wam się spodoba. W ogóle wczorajszy dzień um, był naprawdę bardzo przyjemny. Mój mąż był taki szczęśliwy, ja aż tak dużo nie widzieliście, ale naprawdę e, tak odżył, um, tyle radości mu to sprawiło, także powiem Wam, wiecie, taka mała niespodzianka, a no, chłopina się cieszyła, więc e, wiecie, moje drogie panie, bo jest Was tutaj zdecydowanie więcej, chciałam tylko powiedzieć, jeżeli macie mężczyzn swoich, to, to dbajcie o nich, dbajcie o nich, bo są naprawdę fantastyczni, a jeżeli panowie macie kobiety, to też o nie dbajcie. Czasami taka mała niespodzianka może sprawić bardzo, bardzo wiele radości, a, a myślę, że jeżeli ta druga połówka jest obok Was, to na pewno jest tego warta. Także Wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten dzień z nami Wam się spodobał i zapraszam Was już do kolejnego filmu z nami. Pa!